Dzień dobry Państwu. Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Jesteśmy na terenie obiektu, no, który stoi pusty, ponieważ nie ma studentów dzisiaj. Znaczy, no jest to obiekt, można powiedzieć, sportowy. No tutaj z tyłu jest zaplecze takie, można sobie poskakać, skok w dal czy coś, nie? Takie rzeczy. No tutaj mamy te budynki. Wioślarnia, sala aerobiku, proszę bardzo. No są obiekty sportowe, ale teraz niestety nie są napełnione gwarem. Ani po świętach też nie będą napełnione gwarem studentów. No bo proszę Państwa, no niestety nie wolno chodzić do szkoły, nie wolno chodzić na studia. Studentów też nie ma. No dzisiaj podali w mediach, radiu, że gdzieś tam szkoła podchorążych, no studenci się zarazili. No, nawet te szkoły mundurowe też w tej chwili no, mają problemy. Tutaj mamy Centrum Sportu Akademickiego, widzimy. Hala tenisowa, hala sportowa, wioślarnia, sala aerobiku, sala judo. No, chciałem powiedzieć, że onegdaj tutaj też byłem zawodnikiem, mistrzem Polski, nawet w juniorach judo. I tutaj właśnie wygrałem kiedyś walkę z Japończykiem na ogólnopolskich tam zawodach międzynarodowych. No i to dziwne było dla mnie, że Japończyk płakał. Japończyk płakał po tej przegranej walce. Ja się potem spytałem, o co chodzi. To powiedział ten Japończyk, że mu wstyd za całą Japonię, bo to narodowy sport japoński judo, a on przegrał z Polakiem tutaj. Przegrał ze mną. To tak było, proszę Państwa. No, takie czasy były. No i co to jeszcze mamy? Bufet oczywiście i siłownie. I baseny są też. Swimming pools. No recepcja, szatnie wiadomo, tak jak w każdym obiekcie sportowym musi być. No, tutaj stojaki do rowerów stoją. Idziemy dalej, tu mamy drugą halę, taką nadmuchaną, świeżym powietrzem, to znaczy taki namiot duży. O, tam widzę szybką kolej miejską. Idziemy w tą stronę, bo tu wiatr za duży i ciągle mi czapkę zdmuchuje. <laughs> No, tak to wygląda tutaj obiekty sportowe. No, wyludnione, wyludnione, proszę Państwa, nie? To normalnie już od miesiąca są wyludnione z powodu koronawirusa. Tak to wygląda. O, szyszka spadła ładna. Duża szyszka. Ładna szyszka, naprawdę.
Ścieżka duża. No, wichura dzisiaj jest. Mocno dmucha. Tutaj mamy ten drugi obiekt, tu są baseny w tym. Tutaj właśnie są w obiekcie. Basen jest, prawda? O, tuż to. Stacja transformatorowa. No wszędzie są kamery, strzeżony jest obiekt, jak widać. No ale dostępny. Jest pusto, jak widać, ludzie nie chodzą na spacery. Tu mamy park, też jest pusty. No, te wszystkie obostrzenia z powodu koronawirusa spowodowały to, że ludzie są w domach dzisiaj. Ludzie są w domach, proszę Państwa, no tak to wygląda na to. Samochodów też mało widać na ulicy. Tutaj ma skrzyżowanie. No tam jest stadion Lechii niedaleko stąd. Serwis rowerowy też tutaj się mieści na tym terenie. No bo tutaj jest blisko ścieżka rowerowa, która prowadzi z Gdańska do Wrzeszcza i dalej. No a tu mamy ten basen, o którym mówiłem. Tak to jest. Sale sportowe. No. Tutaj jest hala sportowa akurat. Basen był z tamtej strony. No dobra. Przejdziemy dalej. Dojdziemy, tu jeszcze mamy boiska, pokażemy sportowe. O, tak to wygląda. A tam mamy multikino, no i biurowiec jak zawsze, szklany. Szklany biurowiec, wiadomo. No. Tutaj hala sportowa i tu boiska sportowe, a tu ten Politechnika Gdańska, Centrum Sportu Akademickiego. No pracowałem na Politechnice Gdańskiej. Tutaj na tym boisku też piłkę grałem. Z dziekanem Jackiem Namieśnikiem, późniejszym rektorem. On był w mojej drużynie Wydziału Chemicznego, bo tam pracowałem. No tak to wygląda. To tyle, dwa rowery stoją, pojazdów nie ma. Pozdrawiam, Pomorska Telewizja Narodowa i życzę wszystkim dużo zdrowia i z okazji Świąt Wielkiej Nocy też składam życzenia. Niech was Chrystus zmartwychwstały chroni przed koronawirusem. Dziękuję bardzo. Sławomir Ziembiński, Pomorska Telewizja Narodowa.